Sponsorem programu jest Delta Optical, dystrybutor marki Pulsar.
Darz bór, witam Was serdecznie. A dziś, tak jak mówiłem, przyjechała paczuszka z firmy Delta Optical. Ja już ją częściowo zacząłem odpakowywać, ale zapomniałem włączyć nagrywania w kamerze, więc powiedzmy, że zaczynam ją odpakowywać. Troszeczkę się odpakowało, ale to za chwilę parę. Na początku oczywiście jest karteczka dla mnie, co się tam w środku znajduje. A wy bądźcie ze mną, bo będziemy kończyć odpakowywanie i zobaczymy, co tam jest ciekawego. Chociaż po części ja powiem, że wiem. I serdecznie pozdrawiam Marcina z Delta Optical. Dzięki. Dobra. Mamy paczuszkę już otwartą, także będziemy za chwileczkę wyciągać, co tam w środku jest. I zaczynamy wyciągać. Może sobie tak kartonik postawię. Electro.site. Tu akurat nie mam obejmy łóżka. Teraz kolejna rzecz. To sobie wszystko na boczek dam. I tutaj mamy Deltę lunetkę, ale to sobie zobaczymy. Chwileczkę otwieramy. Jak zwykle fajnie zapakowane. Widać Delta ładnie. Baterię. Co najważniejsze, mamy lunetę biegową Delty i to jest Delta Titanium 1 6 24 z kropeczką. Sobie odpakujemy.
No, z krzyżem 4A, jak dobrze widzę. Tak. Zobaczcie sobie. Co jest fajne, od jedynki do szóstki jest przybliżenie. Także bardzo fajnie. Mamy podświetlenie kropki, no i wiadomo. O! Co jeszcze mamy w pudełeczku? Wiadomo, baterię do podświetlenia. Tu mamy zaślepkę na lunetę. I to tyle. Dodatkowo oczywiście do tego montaż do szybkiego montażu łóżka. Mówimy tutaj o obejmach. To jest to. I tutaj mamy Electrodot Sight. I tu mówimy oczywiście o kolimatorze Multidot HD36. Odpakujemy. On oczywiście już jest gotowy na szynę. Nie jest taki mały. Oczywiście otwierany z przodu i z tyłu. Ma takie nakręteczki chyba aluminiowe. No, powiem szczerze, wygląda dosyć ciekawie. Wow. No, zobaczymy, które z tego weźmiemy. Powiem szczerze, no, wygląda fajnie. Czyli mam teraz dylemat, mam sobie wybrać jedną z tych dwóch rzeczy. Czy wybrać sobie lunetę biegową 1.6 24, czy wybrać sobie kolimator. Powiem szczerze, nie wiem. Zobaczę sobie jeszcze to w dzień, jak to wygląda, jak to... I wtedy sobie sprawdzę. Bo lubię biegać dużo po krzakach. Zresztą też to widzieliście, lubię z pieskiem polowanie spod psa i w ogóle, gdzie może się lepiej sprawdzić kolimator. Ale też lubię chodzić na polowania zbiorowe, gdzie może przydać się bardziej mi taka oto lunetka. Czyli luneta celownicza. Lunetka, już tak brzydko mówię. Luneta celownicza.
Także no, zobaczymy. Jestem naprawdę w dużej zagmatwostce teraz, które wybrać. A może wy mi pomożecie? Także będę czekał na wasze komentarze i opinie. Co wy na ten temat powiecie. Na chwilę obecną już jest ciemno, bo jestem na swoim ośrodku. Spakuję je wszystkie i pewnie no, do końca tygodnia muszę mieć odpowiedź, które z nich. I pewnie taką rzecz wybiorę. A może uda mi się przekonać Marcina i wezmę dwie. Ale to zobaczymy. Nie za dużo, spokojnie. Także teraz pakujemy i za chwil parę pewnie, bo jak to tutaj w świecie filmowania, wszystko idzie bardzo szybko. Wszystko idzie bardzo szybko, więc szybko i sprawnie, więc będziemy widzieć się na strzelnicy. Także dokręcenie odcinka na strzelnicy z pewnością z kolegą Kamilem, którego serdecznie pozdrawiam. On mi w działaniach strzelniczych pomaga. Także na chwilę obecną dziękuję serdecznie. Darz bór. Darz bór. I już dzisiaj jesteśmy na strzelnicy. Będziemy przystrzelać broń z lunetą Delty Optical Titanium 1, 6, 24 z krzyżem 4AS. Szybki montaż już też mamy łóżka, także a za chwileczkę luneta ląduje na broni i będziemy przystrzelać broń. Myślę, że jednak okaże się lepszym rozwiązaniem użycie lunety biegowej, bo na tych zbiorówkach troszkę będzie czasu, w którym się spędzi i no ta luneta biegowa może mi zdecydowanie bardziej pomóc. Choć nie ukrywam, że jednak kolimator też bardzo mocno mi się utkwił w głowie. Jest bardzo fajny, jest leciutki. Chociaż no nie wydaje się, że na takiego małego kolimatora, ale no wagą na pewno będzie mniejszy niż luneta biegowa. I latając po krzakach na pewno miałoby to dobre znaczenie podczas przechodzenia między krzakami albo coś z tych rzeczy. Teraz zabieramy się do montowania lunety, przystrzelenie i zobaczymy co dalej. Darz bór.
No, będę widział. Nad dziesiątką z 5 cm troszkę z prawej może będzie. Nie? Wyżej?
Nie, no to już musi być twoja wina, no bo ja strzelam idealnie na 12 w pion, nie?
No nie, ja nie mówię, że ten, nie?
Delikatnie na spuście pracuj.
Dobra.
Jak?
Mi się wydaje, że będzie w miarę okej.
No ten mały to zobaczymy.
Jak jest?
Jest elegancko. Delta bardzo pięknie zbiera. Bardzo pięknie. Można polować z tego. Zdecydowanie polecam.